Jako nowy zarząd Morskich Portów Szczecin-Świnoujście dzisiejszy dzień traktujemy jako dobrą wróżbę na przyszłość. Tak? Bo przed nami, przed, przed nami jako zarządem, przed nami pracownikami Zarządu Morskich Portów nowe wyzwania, nowe zadania skierowane na rozwój, na rozwój naszego portu na następne lata.
Te statki, które, które tutaj widzimy, te dwa, które dziś zostały przekazane dla zarządu portu, to są statki zaplecza technicznego, bez których funkcjonowanie portu no, byłoby trudne lub niemożliwe. Jeden statek to jest strażak, ale również o funkcjach holowniczych. Tym się różni od poprzednich jednostek, że jest wyposażony w detektory gazu, w związku z tym pozwala ochron- na ochronę terminalu L N G. Natomiast statek hydrograf pozwoli bardziej efektywnie wydawać budżetowe środki na pogłębianie toru z tego względu, że po prostu dokładnie zbada dno i brzegi.
Do tak wielkich statków trochę za mała ta kropielnica, ale jest skuteczna.
Jest to wielka rzecz dla naszego portu, dla portów nie tylko Szczecin i Świnoujście, ale całego polskiego wybrzeża, gdyż nie ma na polskim wybrzeżu tak doskonale wyposażonej jednostki ratowniczo-gaśniczej, jaka jest w Szczecinie i Świnoujściu. Możemy sobie wszyscy, drodzy Państwo, gratulować i oby takich przyjemnych uroczystości było jeszcze więcej.